Czy Stany Zjednoczone szykują się do III wojny światowej? Otóż tak, jest wiele tak naprawdę czynników czy przykładów, które pokazują, że Stany Zjednoczone mogą się szykować do wybuchu III wojny światowej. No właśnie, co to takiego? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. O tym, że praktycznie Stany Zjednoczone szykują się do III wojny światowej, wskazuje na to praktycznie wiele elementów, tak? Zobaczmy sobie, Stany Zjednoczone praktycznie wycofały wojska, jeśli chodzi o Syrię. Mało tego, przegrupowały te wojska do Arabii Saudyjskiej, gdzie tak naprawdę stwierdzono, że pewne rafinerie tak, zostały zniszczone i po to, żeby chronić tak naprawdę te rafinerie, no to wojska amerykańskie tam zostały przegrupowane. Mało tego, jeśli chodzi o sytuację między Iranem a Izraelem, to w tamten rejon został wysłany lotniskowiec, to jest kolejny praktycznie sygnał dla świata. Mało tego, tutaj prezydent Stanów Zjednoczonych został zapytany przez jednego z dziennikarzy na konferencji prasowej, tak, czy tutaj Stany Zjednoczone będą prowadzić działania militarne, jeśli chodzi o Bliski Wschód. No to tutaj był prezydent Donald Trump, a także wysoki, wysoki rangą wojskowy, powiedzieli, że tak naprawdę oni szykują się, tak, że są w stanie tak naprawdę tutaj w każdej chwili zawalczyć, tak, że praktycznie szykują się, jeśli chodzi właśnie o ewentualny atak, tak, ewentualny atak. Zresztą Donald Trump cały czas praktycznie pisze na Twitterze, tak, tutaj takie słowa czasami bardzo agresywne, tak, bo bardziej powinien być dyplomatą, zwłaszcza jako przywódca mocarstwa, że Stany Zjednoczone mają wystarczająco środków, wystarczający sprzęt, żeby odeprzeć atak. Tak, natomiast no, na razie tego ataku jeszcze fizycznego nie ma jako tako na Stany Zjednoczone, to jest pierwsza sprawa. Po drugie, praktycznie każdy wie, że Stany Zjednoczone dysponują tak i ludźmi, armią i sprzętem, żeby odeprzeć taki atak, więc tak naprawdę te słowa to są dziwne, tak? Czy byłoby to pokazanie takiej siły, takie stroszenie się koguta? No właśnie, oczywiście w sensie militarnym, tak, metaforycznym. Natomiast niewątpliwie Stany Zjednoczone z tego, co robią, to pokazują, że szykują się do III wojny światowej, tak? Jawne praktycznie poparcie tutaj Izraela w konflikcie z Iranem, tak? Zresztą takie były przepowiednie, na przykład przepowiednia Jasnowidza Jackowskiego, która mówiła o tym, że Iran zostanie dwukrotnie zaatakowany i następnie trzeci raz Iran odpowie, tak? Czyli do trzech razy sztuka. Na razie to nie miało miejsca, tak? Iran troszeczkę uspokoił swoje działania, też tutaj dąży do zgody, przynajmniej z tego, co deklaruje. No ale wiemy tak naprawdę, że tutaj to jest konflikt między Iranem a Izraelem, a z pomocą Izraelowi przyjdą Stany Zjednoczone, tak? Przyjdą praktycznie Stany Zjednoczone. Ciekawa sytuacja jest też, jeśli chodzi o Syrię, bo tutaj wojska amerykańskie właśnie wyszły z tego terenu. Te wojska, które tam wspierały praktycznie Kurdów, tym samym Kurdowie zostali praktycznie sami. Od razu Syria została zaatakowana tam, gdzie byli Kurdowie, to jest taki pas chyba 27 kilometrów kwadratowych. Od razu Kurdowie zostali zaatakowani przez Turków, więc no tutaj ciekawe są zależności, tak, polityczne, geopolityczne. Natomiast niewątpliwie można powiedzieć, że Stany Zjednoczone są w gotowości, w ten sposób są w gotowości do ewentualnego wybuchu III wojny światowej. Znaczy, ten konflikt, który miałby miejsce na Bliskim Wschodzie, to też byłby konflikt na niekorzyść dla Stanów Zjednoczonych, tak, bo w tym konflikcie brałyby pewnie państwa arabskie. Też byłaby sytuacja tego typu, że no tutaj państwa, gdzie wydobywana jest ropa naftowa, więc to mogłoby wpłynąć, tak, na podwyżkę tej ceny ropy naftowej, a wiemy, że przecież w dużym stopniu ta gospodarka amerykańska oparta jest o benzynę, tak, o paliwo. Przecież tutaj wszyscy wiemy, tak, galony i tutaj Amerykanie wszyscy praktycznie korzystają z samochodów, więc no tutaj nie zawsze jest tak, że wojna byłaby na korzyść czyjegoś państwa. Tutaj te działania wojenne mogłyby spowodować, że później mocno by wzrosła praktycznie cena za paliwo, cena za benzynę. Natomiast niewątpliwie, tak, Stany Zjednoczone, zwłaszcza jeśli chodzi o przywództwo Trumpa, tak, no to Trump chce pokazać tą siłę, że to jest silne państwo, mocne tak naprawdę państwo. Czasami to jest aż do przesady, czasami trochę na pokaz, tak? Natomiast no, z takiego praktycznie wychodzi założenia, tak? Jeśli chodzi na przykład o prezydenturę Baracka Obamy, ona była zupełnie inna, tak? Barack Obama zdawał sobie sprawę siły i potęgi tak naprawdę Stanów Zjednoczonych, natomiast tutaj widać, że Trump chce tak rządzić taką twardą ręką, tak? Że chce rządzić faktycznie państwem tutaj twardą ręką, natomiast to też jest jakby niekorzystne dla nas, bo wiemy przecież, że to wszystko jest sojusz północnoatlantycki, NATO, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, zgodnie z tą zasadą, piąty punkt zapisany praktycznie w tym pakcie w NATO, więc w momencie, gdyby doszło do wybuchu wojny, no to praktycznie inne państwa musiałyby się zaangażować w ten konflikt, tak? Ciekawą rzecz tutaj mówił kiedyś Trump na jednym ze szczytów NATO, no właśnie na temat Czarnogóry, że tutaj Czarnogóra, która niedawno wstąpiła praktycznie do NATO, no to gdyby na przykład Czarnogóra została zaatakowana, no to inne państwa musiałyby przyjść z pomocą, tak? No i teraz sobie wyobraź się, Czarnogóra, małe państwo w sensie fizycznym, znaczy fizycznym, no może potężne, tak, ale w sensie terytorialnym, gdyby została zaatakowana, no to z odsieczą musiałyby przyjść inne państwa, w tym także Stany Zjednoczone, tak? No i też pytanie jest takie, gdyby na przykład wojska amerykańskie rozpoczęły wojnę, jeśli chodzi o Bliski Wschód, czy te inne państwa też musiałyby być zaangażowane, tak? Na przykład Polska i inne państwa, które de facto nie mają interesu, jeśli chodzi o wojnę na Bliskim Wschodzie, a ze względu na to, że są w NATO, praktycznie musiałyby wziąć udział w tych działaniach, tak? Czyli trzecia wojna światowa może być z jednej strony rozpoczęta od działań na Bliskim Wschodzie, a z drugiej strony może być rozpoczęta od tego, że na przykład jakieś państwo zaatakowałoby Czarnogórę, no i wtedy zgodnie z tą zasadą jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, od tego mogłoby się rozpocząć konflikt, tak? Zresztą tutaj konflikt, trzecia wojna światowa nie musi się rozpoczynać tak naprawdę od wypowiedzenia jakiegoś wielkiej, wielkiej wojny wielkiemu mocarstwu, tak? Bo to może zacząć się od małego praktycznie państwa.
To jest właśnie jakby to niebezpieczeństwo tych paktów i porozumień, że w tych paktach i porozumieniach mamy duże mocarstwa, także mniejsze państwa, które są narażone na atak. Aczkolwiek niektórzy uważają, tak na przykład Jasnowidz Jackowski, że praktycznie trzecia wojna światowa ma już miejsce i trwa ona od 2001 roku, od ataku na World Trade Center, tak? Że te wszystkie działania, które mają miejsce praktycznie teraz, to już jest trzecia wojna światowa, tylko ta wojna ma zupełnie inny charakter. Tak, można powiedzieć, że to już jest taka wojna hybrydowa, która ma zupełnie inny charakter, nie ma takiego bezpośredniego charakteru, żeby powiedzieć jednemu państwu wojnę. Ja muszę powiedzieć, że ja bym to jeszcze inaczej tutaj interpretował, a mianowicie dziś nie trzeba wypowiadać wojny innemu państwu, bo można praktycznie te państwa, tak, czy poszczególne państwa zniszczyć ekonomicznie, jeśli chodzi o sankcje gospodarcze, sankcje ekonomiczne, jeśli chodzi o narzucanie pewnych dyrektyw, tak, to może spowodować, że praktycznie państwa, no, albo izolowanie państw, jeśli chodzi o właśnie o tutaj tak kwestie ekonomiczne, to może rzeczywiście w dzisiejszych czasach spowodować ogromne, ogromne problemy, tak. Później same praktycznie państwa chcą jakby mieć lepsze relacje, tak, dążą do pokoju właśnie ze względów ekonomicznych, tak. Zobaczmy sobie na Kubę. Kuba, która praktycznie była przez tyle lat izolowana, tak, i tutaj na przykład symbol tych samochodów, słynne te samochody z lat 60., co było taką atrakcją dla turystów, no to była kwestia tego typu praktycznie, że na Kubę nie można było sprowadzać żadnych samochodów i oni bazowali na tych starych praktycznie samochodach, skądinąd, no, bardzo ładnych, tak? Ładnie się to ogląda na zdjęciach, tak? Natomiast oni rzeczywiście poruszają się tymi samochodami na co dzień. No i Kuba, która praktycznie zmieniła swoje podejście, tak, po tym, jak przestał Fidel Castro być tylko jego brat przywódcą, no to ociepliła się ta polityka względem zwłaszcza Baracka Obamy. Barack Obama chyba nawet tam był na Kubie, tak, no i to też była odwilż, jeśli chodzi o kwestie ekonomiczne, tak, jeśli chodzi właśnie o sprowadzanie tych samochodów, jeśli chodzi na przykład o wymianę towarów, usług, więc no tutaj rzeczywiście, no ale są też takie państwa, które praktycznie no, nie da się tutaj zamknąć ekonomicznie, tak? Tak na przykład Stany Zjednoczone no, rozmawiały tutaj z Kim Jong-unem, tak? I rzeczywiście później doszło do porozumienia. Natomiast jeśli chodzi o pewne państwa takie jak na przykład Iran, no ciężko tutaj jest doprowadzić do porozumienia, zwłaszcza że Iran miał te sankcje gospodarcze, później te sankcje były ściągnięte, znów nałożone. Na wszystko tak naprawdę zaczęło się od tego, że Iran, tak według ekspertów tam międzynarodowych, właśnie prowadzi działania, które zmierzają do tego, żeby stworzyć bombę atomową. Przynajmniej ma takie składniki, które pozwalają Iranowi stworzyć w bardzo krótkim czasie tą bombę atomową. Troszeczkę to jest kuriozalna sytuacja, że na przykład Polska musiałaby wspierać Stany Zjednoczone w działaniach wojennych na Bliskim Wschodzie, gdzie Amerykanie przecież mają zdecydowanie lepszą armię, lepiej wyposażoną, mają więcej wojska. To nie oznacza, że polska armia jest gorsza, tylko chodzi o skalę tak naprawdę działania, tak? I na przykład polscy żołnierze mieliby ginąć, nawet jakby pojechali, nie mówię na do typowo zapalnego terenu, tak, znaczy miejsca, tak, gdzie by toczyła się wojna. Nawet gdyby tutaj ci żołnierze pełnili takie funkcje czy misje stabilizacyjne, no i tak praktycznie oni by ginęli, tak, no bo mimo wszystko byliby w tym obszarze zagrożenia, obszarze działań wojennych. I to wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Napiszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, czy rzeczywiście zgadzacie się z taką diagnozą, czy też nie. Być może zapanuje pokój na świecie. To też jest ciekawa sytuacja. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.